W tym roku wcale nie mamy się z czego cieszyć. Według proroka Dawida apokalipsa rozpocznie się już niedługo, a Bóg zniszczy dwie trzecie świata. Według Biblii apokalipsa wybuchnie wkrótce po ukończeniu budowy trzeciego, największego sanktuarium w Jerozolimie. Ziemię dotknie taka susza, że ludzkość będzie zmuszona posunąć się do kanibalizmu. Na ziemię zacznie spadać ogień z krwią, wszystkie żywe stworzenia zostaną spalone, a morze zamieni się w krew. Czy to prawda? A jeśli tak, to ile naprawdę pozostało nam czasu? Świat się gotuje, jest coraz cieplej, topnieje Arktyka, która chłodzi kulę ziemską, a zniknięcie pokrywy lodowej jeszcze bardziej przyspieszy ocieplanie klimatu. Już teraz topnienie Arktyki powoduje wzrost poziomu wody w morzach i oceanach. Do tego wzrost temperatury wody morskiej spowoduje obumieranie gatunków tworzących wielką rafę koralową, a niektóre gatunki ryb wyginą bezpowrotnie. Rozmarzanie wielkiej zmarzliny powoduje uwalnianie gazów cieplarnianych, które przyspieszą wzrost średniej rocznej temperatury Ziemi, no i w ten oto sposób kółko się zamyka. Zmiany temperatur i opadów wywołają problemy w rolnictwie, brak wody spowoduje wysuszenie gleby. Jak wiadomo, bez wody nie urośnie nic, a to już tylko krok od klęski głodowej. Jeśli nie przestaniemy wycinać i wypalać lasów, to z powierzchni ziemi znikną dżungle, puszcze, a wraz z nimi zamieszkujące je zwierzęta i rośliny. Upałom towarzyszyć będą gwałtowne burze, tornada, ulewne deszcze, których skutki okażą się tragiczne. W Polsce ocieplenie klimatu spowoduje, że znikną cztery pory roku i pozostaną nam tylko dwie, deszczowa zimą i sucha latem z temperaturami przekraczającymi czterdzieści stopni. Coraz częściej będą się u nas pojawiać niszczycielskie trąby powietrzne, gradobicia, burze i sztormy na morzu. Ulewne deszcze powodują nasiąkanie ziemi, przez które już teraz na terenach górskich dochodzi do lawin błotnych i usuwania się terenu, a będzie jeszcze gorzej. Z powodu coraz wyższych temperatur i coraz dłuższych okresów suszy zaczynają wysychać rzeki, przez co maleje ilość wody. Niski poziom wód w rzekach sprawi, że przestaną działać elektrownie, zabraknie prądu, to sparaliżuje gospodarkę, produkcję żywności, przestaną działać telefony, komputery, alarmy. Długotrwałe susze doprowadzą do migracji ludności z tych terenów. Brak wody wywoła wojnę o nią, a na dodatek to wszystko wywoła chaos, nad którym nikt nie zapanuje.
Około sześćdziesiąt sześć milionów lat temu świat naprawdę się skończył. Kredowe wymieranie najprawdopodobniej spowodowało uderzenie olbrzymiej planetoidy. Powstałe w wyniku tego zdarzenia pyły zanieczyściły atmosferę, odcinając dopływ światła słonecznego na co najmniej dziesięć lat. To spowodowało zahamowanie fotosyntezy. Kosmiczna katastrofa pociągnęła za sobą zmiany klimatyczne, erupcje wulkanów i zmiany poziomu mórz. Gdy zniknęły rośliny, zaczęły wymierać uzależnione od nich zwierzęta roślinożerne, a później mięsożerne. Ogółem z powierzchni Ziemi zniknęło siedemdziesiąt pięć procent istniejących wtedy gatunków zwierząt i roślin. Rok tysiąc sto siedemdziesiąty siódmy przed naszą erą oznacza symboliczny koniec epoki brązu, podczas której rozwinęło się wiele wspaniałych imperiów: Egipcjanie, Minojczycy, Hetyci, Mykeńczycy, Babilończycy czy mieszkańcy Troi oraz zapomniane kultury, po których nie został żaden ślad. Wszyscy tworzyli globalną wspólnotę, kiedy nagle nastąpił koniec. Kolejne państwa padały jak kostki domina, dręczone klęskami, chorobami i wojnami. Starożytny Rzym upadał powoli. Niepokoje społeczne czy kryzys gospodarczy sprawił, że cesarstwo w szybkim czasie osłabło. Tymczasem w armii brakowało rekrutów, dlatego coraz chętniej wcielano do niej barbarzyńców, szkoląc swoich własnych wrogów. Po podziale cesarstwa dla części zachodniej nie było już nadziei, stanowiła wyspę pośród morza obcych plemion. Kiedy w czterysta dziesiątym roku Wizygoci zdobyli Rzym, to był początek końca. Ostatni cesarz rzymski został wygnany ze stolicy czwartego września czterysta siedemdziesiątego szóstego roku i data ta do dziś uznawana jest za koniec starożytności. Pierwsi chrześcijanie byli przekonani, że całkiem niedługo Chrystus ponownie przyjdzie na ten świat, ale mijały lata i nic się nie działo. Jednak kiedy nadszedł rok dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty i pierwsze milenium dobiegało końca, wielu wyznawców uwierzyło, że wtedy nadejdzie czas sądu ostatecznego. Czekano na niego aż do końca grudnia, a gdy nastąpił kolejny dzień bez przeszkód, wśród ludzi wybuchła wielka radość. Cesarstwo Bizantyjskie przetrwało jedenaście wieków. Pomimo problemów, wojen i szybko ubywającego terytorium, dzielnie wytrwało i nic nie wskazywało na to, aby Bizancjum kiedykolwiek mogło upaść. Jednak w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku padło łupem Imperium Osmańskiego, co dla wielu stanowiło koniec chrześcijańskiego Wschodu.
Przełom lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące miał być momentem, kiedy ludzkości realnie miały zagrozić komputery. Stosowany ówcześnie sposób zapisu dat w programach komputerowych niósł zagrożenie, że sprzęty nie poradzą sobie ze zmianą. Miało to spowodować falę awarii zarówno w elektrowniach, biznesie czy w wojsku, aby doprowadzić do kompletnego chaosu. Tak się jednak nie stało i o północy zmiana daty nie wywołała żadnych problemów. Według kalendarza Majów dzień dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku miał być ostatnią zapisaną w nim datą, co oznaczało koniec świata. Przewidywano kosmiczne katastrofy związane z aktywnością słoneczną, zmianą biegunów Ziemi czy wpływem grawitacyjnym czarnej dziury. Skończyło się na pomyłce w obliczeniach. Kolejny koniec świata według kalendarza Majów miał nastąpić dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, ale jak widać nie przyniósł jeszcze ostatecznej katastrofy. Jak widzimy, świat miał się skończyć już wiele razy, a jednak jakimś cudem przetrwał. Czy możemy mieć nadzieję, że zawsze tak będzie? Na koniec chciałabym Was serdecznie powiadomić o założonym niedawno przeze mnie profilu na Patronite. Link znajdziecie w opisie poniżej. Jeśli zechcielibyście zostać moimi patronami, a przy tym dostawać nagrody, to zachęcam do wsparcia. Będę Wam niezmiernie wdzięczna. Więcej informacji znajdziecie na moim profilu. Gorąco zapraszam do pomocy w tworzeniu coraz to lepszego kanału, a ja się odwdzięczę. Tymczasem ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.